Siemaneczko widzowie, witam w dzisiejszym przeglądzie ryneczku. Dzisiaj sobie na luzie przejrzymy rynek. I wy najpewniej widzicie dopiero ten filmik jutro dopiero niestety. No gdyż kurczę, jutro zaczynam, mam pierwszy dzień studiów z rana, więc no chciałbym się wyspać trochę bardziej, dzisiaj w nocy nie będę siedział, więc no nie zrobię tego zbytnio na bieżąco. Znaczy i tak to ceny pewnie się praktycznie wcale nie zmienią lub bardzo leciutko, więc w sumie to dużo się was nie zmieni. Ceny będą raczej podobne, więc taki odcineczek. Nie mogłem przyzwyczaić tego od Counter-Strike 2, kurczę. Pobolewam je to czasem, ale no cóż możemy zrobić? Nic nie możemy zrobić, no. Tak, ale tak to jest z graczami CS-a. Chcieliśmy CS-a 2, <laughs> pojawia się CS2, znika CSGO, wszyscy mówią tak, znaczy no nie wszyscy wiadomo. Kurczę, ten CSGO był <laughs> zajebisty, to jest piękne. To jest właśnie to piękno. No ale dobra, szybkim wstępem sponsor odcineczka, jak wiadomo, strona SkinsMonkey, strona do wymiany swoich skinów. Strona oferuje darmowe 5 dolarków z kodem ELZARD przy wymianie, więc bardzo polecam. Link do strony oczywiście macie w opisie. Ten maczek do wygrania i dwa skiny pocieszenia jeszcze, więc przypominam, że trade jakiś ze SkinsMonkey i komentarz pod tym filmem lub za kilka dni to rozdaję, więc lub filmem za kilka dni. I to jakieś dwie nagrody pocieszenia są. Plus do tego strona nie wlicza, jak <laughs> wpiszecie sobie mój kodzik, to macie 35% do doładowania, czyli jak doładujecie sobie 100 dolarów, dostajecie 135 dolców. To bardzo spoko opcja na doładowanie sobie pieniążków na Steama i do tego strona jeszcze wam nie wliczy cen naklejek, przez co wyjmiecie naprawdę, naprawdę fajne krawciki i możecie potem sprzedać drożej na rynku Steam albo po prostu sobie z nimi grać, więc ja polecam jako doładowanie sobie na Steamka, jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej fajnie by było. Również przypominam, w opisie macie konkurs lub dwa konkursy, bo teraz trochę YouTube ukrywa linki, bo zabezpieczenia jakieś tam mają w opisach, więc macie jeden lub dwa konkursy na Keydropie, możecie sobie wbić, ja polecam. Jak bijecie do jednego, pewnie drugiego się pokaże w konkursach, więc no. Dobra, przechodząc. Zaczniemy od skrzynek, bo to jest taki klasyk. Skrzynie to jest dobre rozpoczęcie przeglądu rynku, no bo są najciekawsze. Kurczę, przez skrzynia, bo jak przy skrzynie to wyskakują klucz do skrzyni. Płacimy skrzynia, wiadomo, tu wyskoczy ten skin, maczek, dziesiąteczka. Ukąszenie węża tutaj bez zmian. Nawet ciężko się mówić na ukąszenie węża, omówiłem na skrzynkę, ale zbytnio się nic nie dzieje, oprócz tego jednego wyłamu. I to taki wyłam o 6-7 groszy, no to nawet ciężko to komentować. Ten night po prostu w nocy sobie cena rośnie i tak dalej. W dzień troszkę spada, więc to tutaj się nic zbytnio ciekawego na niej nie dzieje, jeżeli o nią chodzi. Chociaż z dropu również może wypaść, więc ciekawe, że załamania rośnie, a ukąszenia stoi. Również to ciekawa rzecz, że ludzie są aż tak pewni, że to będzie skrzynia. Wiadomo, procenty są większe, ale to jest Valve, pamiętajcie, to jest Valve. Może nic nie wypaść. <laughs> Coś czuję, że jak Valve sobie zawali, to tak może walnąć. No, załamania cały czas leciutko idzie w górę. Podoba mi się to, wiadomo, fajne, przyjemne i niech sobie leci skrzyneczka. Skrzyneczka z ładnymi skinami, skrzyneczka z potencjałem, skrzyneczka, która może wypaść z dropu, no skrzynka, która Kurczę, jest fajna po prostu, jak dla mnie. Skiny są naprawdę ładne w tej skrzynce. Jak patrzę na te skiny, według mnie topka, jeżeli chodzi o same takie skiny, wiadomo, są trochę gorsze niż w tych starych, ale z tych nowych skinkowo bardzo fajnie się to prezentuje. No i na skrzynkach głównie to sama robota jest. Pryzmat tutaj 2,430, ta cena jest naprawdę też ładna, też to jest górka tak naprawdę, bo zobaczcie, tutaj najwyższy pik to 4,36, więc teraz ta skrzynka jest naprawdę, naprawdę droga i też również w sumie tutaj nic jej nie zatrzymuje, żeby teraz lecieć do góry i oby właśnie tak było. Tych pryzmacików również trochę mamy w magazynach, ja na pewno mam, wiem, że widziałem kilka osób ma, więc liczę na to, że wy też macie troszkę tych właśnie skrzyneczek. Sprawdźmy, co się dzieje na holo Paryżach. Bagiecie ostatnio nagrałem film, że właśnie te Paryże sobie poleciały w dół, ale odbijały. No i zobaczmy, jak to teraz się tutaj klasyfikuje cenowo. Furia, Holo Furia 54,85, czyli jest ta widoczna odbitka i mamy tutaj ten dołek widoczny, na którym po prostu przyjemnie było kupić, lecz póki co takiej okazji super nie ma do sprzedania, no bo jakbyście sprzedali teraz to za 53 zł, no wiadomo, jakbyście tu kupili, to byście coś tam zarobili, tylko to był zarobek w kwestii 2 zł. Przy takich cenach, no to wiadomo, no to są lepsze sposoby do zarabiania, jeżeli procentowo bym obliczył, a tak to w sumie, no po prostu jest to przyjemna cena była, no nie, do zakupu, ale nie wiemy, jaka będzie jeszcze w przyszłości, więc na to możemy też liczyć, że jeszcze ta cena kiedyś może podupaść, może też polecieć w górę, wiadomo. Apex również, po prostu jest odbitka Paryża, Paryż sobie odbija, no i okej, niech sobie odbija. Zobaczymy, co się będzie działo po wypadnięciu, bo jak wiecie, to jest najciekawszy moment. Tak naprawdę teraz sobie ta sytuacja ustabilizuje i wróci do starej sytuacji, tej jakiej była, więc no po prostu również kwestia czekania na wydarzenia, co się będzie działo i jak to będzie z tym Paryżem naszym wyglądało to wszystko. Przejdźmy sobie do Antwerpu, do kapsułek, bo ja również to chciałem zobaczyć. Chociaż Paryża kapsułek też bym zobaczył, ale najpierw Antwerpowe. Czy coś źle wpisałem? Antwerp, nie no, dobrze wpisałem. Po prostu rynek działa. 5,42 legendy. Czy jest to duża cena? No nie, jest to jedna z trochę nawet niższych cen. Tu widzimy dołek nawet na 4,69 można było kupić. To jest ciekawe, dlatego że tutaj zobaczcie, po 6,60 nawet się sprzedawały. To 100 sztuk się sprzedało po 6,60. Patrząc, że 6,60 sprzedając, to dostaniecie za to pewnie 5,50 około. Jakoś tak pewnie byście dostali na czysto. To jest ponad złotówka, no złotówka zarobku. No kurczę, ładnie. No patrząc, że tutaj sprzedawać, teraz kupywać. Naprawdę spoko w sumie i bardzo ładny dołek i Antwerp sobie spada. Czy ja mówię, że super okazja? Nic takiego nie mówię, ale na pewno powiem tak. Jest to spoko cena, no bo jeżeli cena przed chwilą była w dołku i była jeszcze lepsza, to wtedy była super okazja, a teraz po prostu jest dobra cena. Nie będę oszukiwać, ale no te ceny są przyjemne. Przyjemne ceny Antwerpu, jak zawsze, tak? Warto inwestycji i warty rozejrzenia się w Antwerpie, jeżeli chodzi o to. I dla mnie on zawsze będzie, no, zawsze, może nie, no źle to mówię. W tych cenach jest po prostu warty zajrzenia sobie i poglądania, jak to wygląda. Tak się prezentują kapsuły, no wróciło to wszystko do tego starego stanu rzeczy przed właśnie wejściem CS 2, jak się to wszystko układało normalnie, no to wszystko podobnie już wygląda praktycznie, więc tutaj również jak widzicie nic zbytnio do omówienia nie ma. Poczekajcie, tylko jestem z ciekawości zobaczyć sobie, jak nasz Glitter Apex wygląda. O, co ja wpisałem AX?
Apex. Jak to? A, bo też tu wpisałem. Dobra. Glitter, dobra. 1,74. Lekko urósł, ale to kilka groszy, więc tacy akurat zobaczcie, glittery aż tak nie odbiły. O, a mają szansę jeszcze bardziej odbić, patrząc jak cały Paryż odbija, tak swoją drogą. Tylko wam dodam, jeżeli ktoś by był zainteresowany glitterami, bo pewnie sobie jeszcze trochę bardziej odbiją. Do jakichś 2 zł myślę, no bo ta cena jest trochę jeszcze niska i jest to taka cena trochę jeszcze w dołku, bym powiedział, jak na Apex, bo kosztowało po 2 nawet 70, więc no 2,80, więc jest to trochę nawet dobra cena. Jeżeli ktoś chciał, nie jest to najgorsza cena do kupienia. Pokażcie mi jeszcze również Stockholm, Stockholm Antwerp, Stockholm kapsuły. Jak to się wygląda na nich? No ty, tutaj lekka różnica cenowa chyba jest, ale to jest 2 złote? Tak, jest cenowa. Nie nawet więcej, dobrze, zauważyłem to. A tak często Stockholm akurat nie patrzę, ale zobaczcie, spadki na Sztokholmie. Mamy spadki na Sztokholmie na kapsułach jednych i drugich z tego co widzę, bo te drugie też są jakieś tańsze. I dokładnie, zobaczcie. Paryż źle wpływa na Sztokholm bardzo, bo zobaczcie jak sobie spadł z cen. Okej, jest to ciekawe również. Kapsuły te za 8,50 chyba też były troszeczkę droższe. Tak, również były tutaj. O, teraz wróciły, ale... Czyli nie, ta cena to była tak pod, no 9 z kawałkiem bardziej bym kojarzyłem, ale no złotówkę jest tańsza. Plus tutaj zobaczcie, kosztowały po 7 zł, 7,60 nawet ludzie wyjmowali, więc te ceny również tutaj fajne były. Naprawdę spoko, ceny były do takiego zainwestowania wyjęcia, bo na przykład taki Antwerp według mnie wyjąć w takim dołku to jest dobry, dobry, dobry zakup moim zdaniem. Bardzo dobry zakup, jakby ktoś wyjął Antwerp na dołku, jeżeli ktoś z was kupił te kapsuły lub jakiś holo czy coś, to naprawdę fajnie sobie tutaj mógł wyjąć. Czy ja tutaj na Tropic nie widzę lekkiego zjazdu? Lekki właśnie widzę, tak też patrzę sobie. No kurczę, no prezentuje się to fajnie. To wiadomo, no to 21 zł się raczej nie skupi, chyba że jakiś fart boży podleci i moje zamówienie jest pierwsze w kolejce ustawione i ktoś wystawi tanio, to wtedy pewnie poleci do mnie. No jest to raczej takie liczenie na farta niż zamówienie, no ale coś się zawsze może wydarzyć, może zawsze taki jeden wpadnie, to się na tym spoko bynajmniej zarobi, no nie? Na to liczymy. No Sztokholm się prezentuje trochę nawet chyba taniej właśnie jest. No właśnie, no spadki są na tych, jak widzicie, to mówię na tym wszystkim. I bardzo się tak tutaj ludzie kupują za 4 zł z kawałkiem. Ja również już kupiłem tak raz, tylko chyba szarki, a nie wilki. Teraz czaję na wilki. Polecam ten sposób. Często się kupują naklejki i można na tym fajnie, naprawdę fajnie sobie zarobić trochę kaski. No i chyba wszystko tak. Czekajcie, a nie, jeszcze nie. Jeszcze muszę RMR sprawdzić, bo to też jest w sumie spoko event. No, fajny, fajny rynek. Czemu RMR nie chce mi się wczytać? A. RMR nie został wpuszczony na CS-a 2. Zobaczcie. Co jest? Co się dzieje? Holo już wlatuje, ale RMR nie. No nie rozumiem. Okej. Weźmy sobie pod lupę wilki, jak to tutaj się prezentuje. Czy jest jakiś zjazd? Ja tak RMR cenowo... Nie, nawet podjazd lekki do góry. Okej, na wilkach. Czy na ich naklejkach również tak to prezentuje? Poczekajcie, zajrzymy na spiritki. 3,50. Myślę właśnie, że tańsze, droższe właśnie. O.
Wcześniej tutaj były troszkę tańsze, podleciały w ciul i teraz spadek. Okej, na jednej spadek, na drugi wzrost, czyli RMR mieszanie, ale ja bym chciał zobaczyć najbardziej kapsuły, bo mnie teraz ciekawią. No czemu tak nie wyszukuję? A jak piszę kapsuły? Nie wiem, no czemu tak jest? Wiecie, RMR. O, jest. Okej. No rynek jest zajebisty, no nie musiałem to 10 razy wpisać, żeby w ogóle podleciało. Okej, okej, również zjazd mamy na kandydatach. Jest zjaździk, legendy również zjaździk. Również lekki zjaździk, no i co? Pretendenci też zjaździk. Też taki lekki zjaździk. Czyli RMR-ki już trochę spadają, wszystko tak naprawdę wraca do cen. Ceny się normują, tak bym to nazwał. No i co, tyle było w tym spokojnym filmiku. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, strzelcie suba. Pamiętajcie, kod ELzard, SkinsMonkey, KeyDrop, trzymajcie się, cześć, cześć.